Witam was wszystkich bardzo gorąco w poniedziałek, moi drodzy. Dzisiaj między innymi tylko chcę wam pokazać targi, drugie targi pod tytułem Co jest grane, targi w Pałacu Kultury i Sztuki organizowane dla branży muzycznej. Rok temu po raz pierwszy, w tym roku już okrzepły bardzo dużo firm związanych z branżą muzyczną, od firm wydawniczych po agencje koncertowe. Bardzo to dobrze wygląda i w porównaniu z takimi targami, na które mogliśmy oglądać w Europie, to ma to duży sens, pokazuje, że polska branża muzyczna jest bardzo silna, bardzo różnorodna, bardzo mocna, bardzo dużo propozycji. My tu dzisiaj pokazaliśmy Złotego Melona, czyli nasze wydawnictwa muzyczne, ale także mówimy o przystanku Woodstock, pokazujemy na ekranie nasze płyty koncertowe, rozmawiamy z ludźmi. Dzisiaj także miała miejsce taka bardzo ważna debata o polskiej muzyce. Debata, która pokazuje, czy polska muzyka puszczana w radiu ma być jeszcze z góry określana prawem, literą prawa, a więc jak sami wiecie, po dzień dzisiejszy są to procenty, ile procent polskiej muzyki, chyba 33% ma być, to ma się zwiększyć do chyba 40% polskiej muzyki, która ma być emitowana w rozgłośniach radiowych. Oczywiście ludzie wymyślają cuda, więc robią tak rozgłośnie radiowe, takie wszystkie organizują, aby słuchać tej muzyki w godzinach wieczornych, aby tam wtedy w tej ogromnej masie ta muzyka się ukazywała. Co nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby muzyka polska przeplatana tą muzyką ze świata uczyła nas i pokazywała, że jest niezwykle mocnym trendem muzycznym. Dzisiaj dyskutowaliśmy w takiej ożywionej dyskusji, ponieważ publiczność stwierdziła, że istotnie słucha pewnego unitu, pewnej playlisty, która już jest po prostu momentami do wyrzucenia, a więc non stop te same muzyki muzyka ma się uczucie, że jeden artysta nagrał w ciągu swojego życia 3 numery góra i nawet, że dyskutowaliśmy to pośród takich ludzi jak Roxy Music, jak Antyradio, to przyjacielsko mówię o tych rozgłośniach radiowych, bo je słucham, ale także i one nie uniknęły właśnie takiej playlisty, takiego grania w kółko tego samego. Mówiliśmy o tym, czy takie prawo ma być narzucone, tak jak we Francji się dba o język francuski, o muzykę francuską, tak jak podobno jest tak w Bułgarii, jak jest w Norwegii, jak w Japonii czy w Korei Południowej. Publiczność pokazuje, że też ma dosyć słuchania takiej playlisty, że szuka muzyki nowej, ambitnej, ale też prawda jest taka, że muzyka ambitna, muzyka ta niszowa nie udźwignie wielkiego radia, radia, którego słucha ileś milionów ludzi, o bardzo przeciętnych takich swoich pragnieniach muzycznych. Dyskusja dosyć żywa. Moje wnioski są takie, że robimy swoje i na końcu cała ta muzyka polska, którą zaprezentowaliśmy na płytach, niestety nie trafiła nigdy na fale radiowe, oprócz moich audycji. A więc jest trochę takie pieprzenie w bambus twórców innych rozgłośni radiowych, że szukają takich dobrej muzyki. A my prezentujemy nie niszowe kapele, ale często te kapele bardzo uznane, w związku z tym fajnie byłoby usłyszeć przebój Heja właśnie w wersji publiczności, ale nawet nikt nie próbuje otworzyć takiej płyty, nikt nie próbuje do niej zajrzeć. Na tym polega problem. Dzisiaj jesteśmy na targach, dzisiaj je oglądamy, dzisiaj one się kończą, bardzo dużo muzyków, widać, że duże zainteresowanie, co znowu pozwala myśleć optymistycznie o naszej branży. Ja już wam teraz pokażę to, co tutaj prezentujemy. Dwie płyty, które się za moment ukażą, elektryczne gitary i Lux Torpeda 2, tak można to nazwać, czyli z koncertu Złotego Bączka. Także wam zaprezentuję już nową koszuleczkę naszą, czyli Godność. Godność, ta jedna koszulka poleci do Glacy. Glaca u nas był na stoisku, chce ją porwać i reprezentować nas w Wielkiej Brytanii, tam gdzie będzie grał w Londynie na finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To najbardziej gorąca sytuacja, która miała miejsce na targach, ale jeszcze, żeby powiedzieć wam o zupełnych aktualnościach, obejrzyjcie, jak te targi wyglądają, ale o zupełnej aktualności popędzę do nas przy naszym biurku, aby wam powiedzieć, co słychać w poniedziałek. Grunt to bunt. To jest pierwszy tom, a to jest drugi tom, to już dwie książki o Jarocinie. Napisana przez Grzegorza Witkowskiego. Spotkałem się z tym panem, rozmawialiśmy o Jarocinie, ale ta książka zawiera, słuchajcie, mnóstwo rozmów, bardzo ciekawych dla mnie przynajmniej, ponieważ w tych rozmowach wreszcie ustaliłem, kiedy byłem pierwszy raz w Jarocinie, a byłem w 85 roku. Wszystko z tego wynika, że pierwszy raz pojechałem, po prostu przewinąłem się przez Jarocin w 85 roku, później już regularnie jeździłem, a w 92 i pierwszym i drugim razem z Walterem Chełstowskim mieliśmy tę przyjemność, aby festiwalem zawiadywać. Później jeszcze przez 2 lata festiwal pograł i w 94 roku przerwał swoją działalność na kilka lat, aby odnowić się w tym Jarocinie, który po dzień dzisiejszy gra i huczy. Ale moi drodzy, książka jest świetnie napisana, ponieważ książka mówi o wszystkim, co wtedy się działo i mówi takim językiem bardzo normalnym. A więc kiedy przeglądacie, kiedy się wydaje, że jest tyle tekstów, to później się okazuje, że w tych tekstach są fajne pytania typu co jedliście, gdzie mieszkaliście, czy ktoś rzucał kamieniami, czy było ostro, czy było miło, czy było wesoło, jakim pojazdem poruszaliście się do Jarocina, czy pociągiem, czy samochodem, co wtedy działo się obok was, jak wyglądało w ogóle zakumplowanie się, jak wyglądało gwiazdorzenie i niegwiazdorzenie. Super wspomnienia, także rozmowy z ludźmi, którzy robili różne znaczki, którzy zawiadywali służbą porządkową, którzy pracowali przy Jarocinie, a więc taka normalna codzienność na przestrzeni wszystkich lat, a więc Jarocina aż do 94 roku. Głównie lata 80. są tutaj opisane. Absolutna kopalnia wiedzy, nieprawdopodobna, ponieważ poprzypominałem sobie przy okazji mnóstwo nazw kapel, a nawet przez wspomnienia artystów i ludzi, przypominałem sobie te koncerty, a więc na których byłem, na których stałem, jak Wańka Wstańka i and Ludojad śpiewali Maryna gotuj pierogi. Pamiętam, że też mnie to wtedy zachwyciło, takie folkowo-rockowe granie nie przetrwało w tej wersji Wańki Wstańki i Bufeta. Wielki gościu, wielki gościu, który właśnie stamtąd nawijał, ale przetrwało to w opowieściach. Wczoraj byliśmy na targach branży muzycznej i kiedy już nagraliśmy wszystko, to spotkałem pana, który się nazywał Kapitan Nemo. Kapitan Nemo był taki piosenkarz, człowiek, który w latach 90., na początku lat 90., bardzo, bardzo popularny, koniec lat 80., 90., śpiewał w takim wtórze muzyki jakby elektronicznej, taki trochę Kraftwerk. I kiedy go spotkałem, niezmieniony gościu kompletnie, ta sama czapeczka, te same buty w szpic, to przypomniał sobie, jak z nim zrobiłem wywiad do rozgłośni harcerskiej i powiedział: słuchaj, po dzień dzisiejszy z nami wspominałem ten wywiad jako zupełnie abstrakcyjny, ale to właśnie był taki abstrakcyjny czas, który jest zawarty w tej książce. Polecam książkę bardzo, bardzo, bardzo mocno. A dzisiaj, moi drodzy, zapraszam na Lemko Tower. Lemko Tower, czyli mała scena. Ja obiecuję, że już wreszcie pochylę się nad małą sceną, bo do mnie wróciły wszystkie płyty. Dosłownie dzisiaj przyszły wszystkie płyty nagrane ze sceny folkowej. A więc wreszcie pochylimy się nad Kabanosem, pochylimy się także nad Mariką i Spoko Armią. Ludzie Mili to jest muzyka, którą wreszcie wsłuchałem się, posłuchałem, co się działo na małej scenie, a więc mała scena już będzie teraz bardziej ruszana. Jeszcze raz nawiązując do dyskusji, która wczoraj miała miejsce podczas targów, to tak swoją drogą pominąłem jedną rzecz. Kiedy spotkaliśmy się z tymi ludźmi, nie ja miałem prowadzić całą tę dyskusję, ja się w pewnym momencie tak stało, że z tym mikrofonem latałem i podawałem ludziom, ponieważ prowadził to pan Lizut z Roxy FM i chyba błędem było, że sam był zaangażowany w tą dyskusję, a więc był stroną w dyskusji. Zresztą podkreślił to od samego początku. Powiedział, że jest to trochę niezręcznie, ale jest stroną w dyskusji, ponieważ na temat tych procentów muzyki i także pieniędzy płaconej i tak dalej, wynikających z tych kosztów, on też zabiera głos. Wyszło to niefortunnie i chyba troszkę źle dla całej dyskusji, bo powinien być człowiekiem bezstronnym. Ale swoją drogą, jedną rzecz, którą wyłapałem na samym początku. Na samym początku kilku panów, którzy tam siedzieli, którzy reprezentowali największe Wydawnictwa muzyczne w Polsce, największe, to oni powiedzieli rzecz, która mi trochę umknęła, teraz sobie ją skojarzyłem. W pewnym momencie gościu powiedział tak: spotkaliśmy się z trzema największymi rozgłośniami, my wydawcy muzyki, z trzema największymi rozgłośniami radiowymi, które puszczają kilkadziesiąt procent, są, albo inaczej, których słucha kilkadziesiąt procent wszystkich odbiorców w Polsce. Jakąś koszmarną liczbę podał tych słuchaczy. W związku z tym usiedliśmy, no i zaczęliśmy mówić o tych procentach, o pieniądzach. No do kurwy nędzy. No siada paru kolesi, omija całą resztę i robi z tego ustalenia. No przecież przed tym właśnie walczymy, no z tym walczymy. Tego nienawidzimy. Nienawidzimy, jak ktoś robi bez żadnej konsultacji. Na akta się tak wkurzyliśmy, bo Amerykanie rzucili to nam tak, po prostu macie podpisać. A trzech kolesi wczoraj przyznało się, że i mało tego, pokłócili się jeszcze, że nie jeden podpisał, drugi nie podpisał. I wczoraj takie szczwaństwo wyszło. Ja na to nie zwróciłem uwagi, dopiero później sobie zdałem sprawę, że na naszych oczach, także i publiczności, facet się przyznaje, że sobie usiadł jak taka cywil banda i sobie powiedzieli, dzielimy kasę, o tak teraz, ten torcik podzielimy my. Jako Złoty Melon, który wydaje płyty DVD, jesteśmy największym wydawcą płyt DVD, ale oczywiście maleńkim w skali tych, którzy wydają tych płyt dużo. Ale to, że nikt nas nie zapytał o zdanie, to, że nikt nie zapytał o zdanie lokalnych, lokalne radia, lokalne rozgłośnie, które właśnie nadają polską muzykę, które nie mają z tym kłopotu. Przykładem Radio Zachód, no, jesteśmy z nimi związani i wiemy, że tej muzyki puszczają bardzo dużo, że rozgłośnie studenckie, które puszczają bardzo dużo muzyki polskiej i że nikt nawet nie prosił ich o zaznaczenie krzyżykiem, tylko krzyżykiem, odpowiedzi na 4 pytania, żeby mieć chociaż podstawę do konsultacji. Tylko 4 bisiorów, nie nazwę tego inaczej, usiadło do kurwy nędzy i se podzieliło to wszystko, to właśnie z tego to wynika. No pluję se w brodę, że tego nie zauważyłem. Dopiero później do mnie to doszło, że siedzi taka właśnie gigantyczna oprawa cwaniactwa vis-a-vis mnie. Nie będę się dalej na ten temat wypowiadał. Robię swoje. Puszczam muzykę polską w środowych audycjach na równi z tą muzyką, która jest u nas na przystanku Woodstock. Na nasze radio Woodstock puszcza dużo polskiej muzyki. Płacimy za X. Płacimy nawet nie wiedziano, jaką nam stawkę ustalić, ale mamy stawkę, płacimy i uważam to za bardzo zdrowe. I uważam, że tak właśnie powinno być, że powinniśmy się też płacić te tantiemy. I nie mamy kłopotu z puszczaniem muzyki polskiej. Tak na końcu niech się nikt nie wpieprza w to, co robimy, a ja niech będę z daleka od tego, co się działo na tej kanapie. Podziwiam tych, którzy jednak walczą. W Antyradiu nie zaprzeczam, że cały czas jest tak, jakby kołowrotek szedł wokół tej samej muzy, ale cieszę się bardzo, że Kasprol nas zaprasza, że wtedy możemy pogadać o polskiej muzyce. Mówimy bardzo dużo, Krzysiu Dobiec mówi w każdy czwartek, jeździ tam i rozmawia bardzo dużo o polskiej muzyce. Polska muzyka, która nie jest w ogóle problemem, żeby ją puszczać, bo ja ją mam. Wczoraj dostałem mnóstwo płyt. Słuchajcie, siedziałem do Drugiej w nocy przesłuchałem wszystkie płyty. Część doskonała. Ktoś mówi, nie ma muzyki dla klimatów Chili Z. Puknijcie się w łeb. Ja wczoraj przynajmniej miałem 4 płyty, które można było puścić w Chili Z. Niesamowita muza. Niesamowita. Nie nasze klimaty, ale doceniam, że jest muza niebywała. I część muzy takiej, która w ogóle jest słaba, którą dostajemy do fabryki zespołów. Ale aktywność jest ogromna. Ja wczoraj przywiozłem torbę płyt. Nie od firm, tylko od ludzi, którzy do mnie podchodzili i mówi: Jurek, przesłuchaj, a wysłałeś do fabryki zespołów? Wysłałem, ale posłuchaj też ty. I wysłuchałem. I wyślę teraz swojego maila ze swoją opinią, co na ten temat myślę. I nagle kolesie siedzą i mają kłopot z polską muzyką, bo im się po prostu nie chce i tyle. Nie uważam, że powinna być jakaś czapa urzędowa, która by powiedziała, macie puszczać, bo tego też się boję. Trzeba to zrobić z miłością do muzyki. Ja to robię z miłością, w związku z tym raz w naszych audycjach jest więcej polskiej, raz mniej. Zazwyczaj jest więcej polskiej, a i tak opieramy się na tym, co się działo u nas, czyli na festiwalu Przystanek Woodstock. Aż mnie wkurzyło to kanapowe gadanie. No kolesie naprawdę sami podzielili wszystko. Lemko Tower, a pokojowy patrol to jest na zachętę dzisiejszego dnia pogodnego, słonecznego w Warszawie, abyście byli razem z nami i wyszukiwali, wyczekiwali te wszystkie szkolenia i razem z nami się szkoli. Dzisiaj poniedziałek, do środy już niedaleko, a więc do naszych dwóch programów radiowych i w Jedynce, i w Trójeczce. Serdecznie Was pozdrawiam. Aha, tylko dla sztabów. Tylko dla sztabów na licytację. Absolutna godność.